Witam was widzowie w dzisiejszym odcinku ze Straży Pożarnej i od razu odpowiem wam na pytanie, dlaczego, słuchajcie, ostatnio filmy zniknęły i dwadzieścia jeden. No nastąpił pewien problem i po prostu musieliśmy coś takiego zrobić. Ale już wracamy z serią, niedługo będzie inny zastępczy wóz jako dwadzieścia jeden. Odnośnie konkursu, który jakiś czas temu był na Discordzie, pozdrawiam Ogłewk, Diamen osiemdziesiąt osiem, Kapitan Nemo oraz Marcin.
Jo. Cześć, cześć. Okej, ja tutaj O, po tego jak zajechał.
I zostawcie widzowie łapkę w górę, zostawcie subika i oglądajcie dzisiejszy odcinek.
Ale żeby na garaż to...
Yy... O, Olek chyba przyjechał.
Ej, co ty? Te, nie pojeb się coś.
Posłuchaj mnie, synu je mać, wracaj, wypierdolaj tu, bo tam!
Dobry.
Ej, ale spokojnie, panowie, co jest?
Dzida!
Co się dzieje, Filip?
Dobrze.
Czekaj, co mu się stało? No to strasznie,
Nie wiem. Eee!
dwadzieścia jeden na garażu.
strasznie ten.
Ej, bo cię wypchnę zaraz.
Eee!
Zejdź! Zejdź!
Oddaj auto!
Aha, ale to dlaczego nie może tu parkować, jak jest miejsce wolne, jakby...
Takiego... No, raczej parking dla nas jest z tyłu, nie?
No kto to, kto to ci to sprawdzi, no?
No jakby kontrola przyjechała z góry, no to to Filip ma przerąbane, nie?
Witam. To niech z dołu przyjedzie.
Nie my. Dobra, na dwadzieścia pięć też wszystko jest.
Gulasz!
O, gulasz.
Patryk!
Damian!
Ja do niego mówię, nie? Ty chłopie
Ale buciki
No ja.
ode mnie odejdź, bo ja gejem nie jestem.
mamy.
No.
No, no.
Co?
Cześć, cześć chłopaki, cześć, cześć.
Co?
No bo on się zaczął do mnie dobierać w ogóle, nie?
Cześć, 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 cześć.
Bo podchodzi, ja mówię, chłopie odejdź ode mnie, bo ja gejem nie jestem.
O! Olek!
Co?
Co ty masz z włosami?
No wiesz.
Jo.
Przefarbował sobie. Olek, czemu ty nie mogłeś tu parkować?
To ten Eminem?
O co chodzi?
No.
A nie wiem, jak, nie wiem, Filipowi, no nie wiem, coś chyba ta żyłka pękła.
Uwaga, uwaga!
Filipowi chyba od y, tego odbiło.
Wyjazd zastępu dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć do
Oho.
Aha.
odpalenia się czujki przeciwpożarowej w kafejce internetowej w pobliżu centrum.
Bo kafejki jeszcze istnieją? Dobra, szykujemy się pa... Kurde, znowu sam jestem. No czemu oni tak szybko się ubierają? Szybko, szybko. A, dwadzieścia dwa dzisiaj.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzy trzynaście. Zgłaszam ci wyjazd zastępu dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. Do czujki przeciwpożarowej, jak zrozumiałem.
dwadzieścia dwa?
Na dwa dwa dziś.
Przyjął.
dwadzieścia dwa, nie dwadzieścia jeden.
Gonimy z dwadzieścia jeden.
Aha.
Nie wyciągacie butli z tyłu, tylko wyciągacie butle z wozu. We, wezwę wam dowódcę dwadzieścia pięć, też z wami wejdzie. Jeden z was oczywiście proszę odcinek, nie? Damian, rozłożysz im linię główną, nie? Roz, rozdzielać by rzeczy.
Aha. Oczywiście.
trzynaście do dwadzieścia pięć.
Zgłaszam się dwadzieścia pięć.
Yy, słuchaj, puścisz mi jednego od siebie razem z moimi chłopakami.
Cóż.
Puścisz mi jednego od siebie z moimi chłopakami V D.
Czemu jednego? Jedną rotę. O, ludzie już, to chyba tu.
Nie, jednego w trójkę pójdziecie.
Czemu? Znaczy, okej.
Dobrze, zaczekaj.
Dobrze, już proszę pana spokój.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzynaście, my na miejscu zaraz rozpoznanie.
Yy, czekaj, bo trzeba się przebrać.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, dwadzieścia pięć na miejscu.
Przyjął.
Mama Odo, jestem gotowy. Ty bierzesz węża dzisiaj? Ty chcesz podtrzymać?
Ja panowie z wami wchodzę, taką takie polecenie dostałem.
No dobra. E, proszę pana, e, proszę na razie poczekać, sprawdzimy, co się w środku dzieje.
Proszę odejść, odejść.
Się zajmą, zgłaszaj.
Właśnie no, nie wiem, co zrobili, ale wyprowadziłem wszystkich z środka, tam już nikogo nie ma w środku.
Proszę się stąd odsunąć.
E, jeszcze raz proszę pana, co?
Ym, tam już wyprowadziłem wszystkich, tam już nie ma nikogo w środku.
Pa, a Patryk, wchodź, wchodźcie, wchodźcie.
Chodź.
E, dobra, to my zgłaszamy wejście w takim razie. No to wchodź dalej, no szukamy na razie osób.
Widzę, panowie, drzwi, drzwi widzę.
Tak.
Pomieszczenie tam jest jakieś.
Ty, bo prąd jeszcze działa, ja tu widzę. To zaraz zgłosimy Filipowi, żeby go odłączył.
A T R zgłosie na dwadzieścia pięć.
Jakieś?
Zgłaszam.
Robimy zasilanie wodne z hydrantu.
Dobra, no to wchodźcie, no ja wam nie będę przeszkadzał.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, sprawdzam klamkę. Dobra.
Czekaj, pod biurkiem nikogo nie ma.
Chłodna, chłodna, wchodź, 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 wchodź.
Pod biurkiem nie ma nikogo, nie, tutaj nie ma. No to chyba po prostu to jakiś dym się unosi, zaraz będzie trzeba zobaczyć co konkretnie.
Brak zadymienia tutaj.
A, czyli główny...
Dobra.
A nie, czekaj, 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 tutaj masz na lewo, zobacz.
Gdzie?
No tutaj, w tym tym. Trochę się coś ze środka jakby.
Rota pierwsza.
Nie wiem, serwerownia? Zajrzyjcie tam do środka.
Tam, dobra, lej to, lej to.
Yy, rota pierwsza, zgłaszam.
Yy, powiedz mi, masz jakieś zażarzenie ognia, czy nic nie ma?
Na tę chwilę nic nie ma, odłączcie prąd tylko. Powoli dym już znika, panowie.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, zgłoś na trzysta trzy trzynaście.
Filip, podejdź tu na chwilę, jak tam skończysz komunikację.
E, słuchaj, wstępne rozpoznanie dla ciebie. W środku sam dym, nie ma żadnego ognia.
Dymiarki potrzebne.
No właśnie po to chciałem do niego zgłosić, chodź.
Zaraz będę to sprawdzał. Przyślij mi Z R M na miejsce oraz pogotowie energetyczne.
Proszę iść na chodnik.
Proszę przejść na drugą stronę, ile razy mamy powtarzać?
Proszę iść na chodnik.
Dobrze.
E, o, Filip, e, od dymiarki bierzemy i ten.
Proszę wyłączyć ten telefon.
No ale no, poczekaj, daliście wodę, tak?
Tak, no to chodź ze mną. W sensie, znaczy, załóż tylko A może.
To chodź, wejdziemy.
Tak?
Tylko tam jest dym, nie wiem czy ten.
Wchodzisz bez?
Chodzę bez, poczekaj.
No ostrożnie.
No to wchodź, już aż tak tyle tutaj nie ma. To idź może przygotujcie we dwójkę te oddymiarki w tym czasie.
Dobra.
No chodź, idziemy.
Jeszcze tu się trochę unosi, minimalnie jak widzisz, ale oni lali głównie na to wodę, na to starali się nie lać. Bo tu jak widzisz serwerownia, tutaj, nie wiem, po prostu nie, nie mogli tego otworzyć, lali do środka, nie wiem co to jest.
Ale- Ale to czy... Zaż... Paliło się to?
Nie, dymiło się, yy, takim ciemniejszym dymem.
Eee, idziesz po Haligana, z kolegą z roty przychodzicie to otwierać.
Olek, który to Olek? Bo nie widzę, bo wszyscy w tych tych hełmach.
No ja. Tu.
To chodź ze mną, mamy zadanie do wykonania. Bierz Haligana i wchodzimy, rozwalamy to, na co wodę lałeś.
Bo ja tu jakby nie znam tu kolegi imienia, bo ja nowy chłopak jestem. Tylko ty mi w sumie powiedziałeś, y, ja się przydam jeszcze, czy już mogę o,
Ja jestem
E, pytaj się Filipa, nie mnie. Chodź.
Y, Filip.
Ale to nie ja.
Panie...
Kurde, który to Filip?
Tam, tam.
Panie Filipie dla pana.
Tam.
Oj, przepraszam.
Panie Filipie.
Dobra, na, zobaczymy teraz, na co wodę lałeś, także rozwalaj.
No i co ty tu masz?
K D R, zgłoś do dwadzieścia pięć.
Zgłaszam.
I co tu jest?
Słuchaj, dostałem właśnie informację od e, kierowcy, który przyjechał.
Cześć.
Podobno w, e, bardzo martwi się o jedną osobę, osoba w czapce płci męskiej, e, nie wie czy, no martwi się o niego. Powiedz mi, czy był tam, czy jest tam, czy ewakuowaliście go?
Yy, słuchaj, żadnej osoby w środku nie było, wszystkie osoby wyprowadzone na zewnątrz, poszukaj po tych
E, co mówiłeś, że co, bo tam...
Przyjął.
Co mówiłeś?
Jakieś serwery to są, ale spalone to na dole widać.
A, no to się serwery zaczęły palić. No dobra, to chodź. Czemu wpuszczacie go tak blisko? Kto to jest?
No dobrze, wiemy, wiemy, to właściciel, właściciel.
to
właściciel.
Zapraszam pana ze mną, zapraszam pana ze mną, bo ja byłem w środku. E, pan jest właścicielem, tak?
Pojecha. Co wyście tam rozwalali? Widziałem tam.
Paliło się coś. Znaczy paliło się, bardzo mocno się dymiło. Ale pan nie krzyczy na mnie, ja panu gasiłem lokal. Coś się dymiło.
To mnie krzyczeć, moja
Dysiło się.
Pana, proszę się uspokoić.
Jeszcze raz pan krzyknie i nie udzielę informacji.
Dobra,
Dymiło się. Zaczęliśmy lać wodę. Później się okazało, że to były serwery schowane w jakiejś szafce. Także to jest wszystko spalone i polane wodą.
Się zdowiem, kto to zrobił. Nogi z dupą powyrywam. Cholera.
To musi pan szukać kogoś innego, bo to nie, akurat ja nie miałem przy sobie węża.
Oddacie mi pieniądze za wszystko, jadę do domu.
Do Berlina? Zapraszam.
Bardzo dobrze.
A El Wiedersehen,
Już czekam na pozew, już czekam na pozew.
Dobra, no, wejdę wam w słowo, gdzie jest właściciel?
E, odjechał,
Pojechał sobie. Powiedział, że nam pozew puści i sobie pojechał.
O, już czekam.
tak. Na niemieckich blachach, więc pojechał do domu.
Na niemieckich, no.
Już czekam.
Który pozwolił odjechać?
Nie wiem, siata, ja nie będę pod auto wbiegał.
No nie, No.
do auta. Ja nie będę podbiegał pod auto, ja chcę żyć.
A ja nie będę tu kiblował, bo ja to muszę komuś mać oddać, a jedyną osobą uprawnioną jest jeb... właściciel, który k***a tam pojechał.
No to...
Panie, przepraszam. Oj.
Ja.
Nie, nie pana. Pan odsunie się. Dobry, zna pan właściciela, numer telefonu do właściciela lokalu, tego co przed chwilą tu palił się, czy nie?
Nie, ja, ja widziałem jedynie, że on B M W miał takie.
A no to tyle to i ja widziałem. No dobra, no dobra, no to razie.
jak go zna... A to, a to co, bo jak go znajdę, to mogę mu powiedzieć.
Znaczy jak pan znajdzie, to niech przyjedzie tu, bo my potrzebujemy go.
Dobra. To jak znajdę, to mu powiem.
okay. Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
O! Zadzwoniłeś po niego?
Na następny raz pan nie odjeżdżasz z miejsca zdarzenia, bo jest pan jedyną osobą uprawnioną do
Autobusem przyjechał.
No.
oddania miejsca zdarzenia.
Da się zmyć, nie wiem, może to zrobił.
Ja, chodź pan. Ja idę po papier, ja daję panu papier.
Nie No zobacz, Ja będę miał z tego problemy.
A co on zrobił?
No nie.
Ale to czym on to, to ale to jak on to zrobił, jak byliście obok?
ja Ja widziałem, bo ja mu kazałem stąd, żeby stąd poszedł na chodnik, bo tu i wejpem
No nie da się zmyć. no.
No ale to niemożliwe, że chłop z O S P nam yy, obrysował, no.
Ale to nie jest O S P, tylko
nie, dziecko. Kit taki mały.
Bo ja, to, ja temu gówniarzowi kazałem stąd wyjść i on peta palił i on mi to przerysował, bo się na mnie...
No to na policję trzeba, no to weźcie.
Ale zobacz, no ja będę miał z tego Później problemy. No zobacz, co zrobił, rysa na centymetr. No głęboko.
A się zestresowałem, że to ja, no nie.
Tu nie ma monitoringu. No ale to akurat tak zaparkowałeś, że może nie widać. No nie wiem, no.
Ja.
Ma pan monitoring?
No ja chciałem podjechać tak, żeby...
Mam, ale nie wiem, czy działa.
Zgłoś dla trzysta trzynaście.
To niedobrze.
Słuchaj, miejsce oddane osobie uprawnionej właścicielowi. Ja wracam na jednostkę bez odbioru.
Tam kebab był, widzowie? Czy to nie te miejsce? Oddałeś już? To wracamy, tak?
Macie te dokumenty, macie te dokumenty.
A, to da pan, ja tu przekażę.
A to jest dla pana. To jest kwitek pokwitowanie dla pana.
Masz. Ja tego nie chcę, ja tego nie chcę, weźcie to.
Nie możesz. Musisz to zostawić, to panie, no później się będziesz sądził, to nie masz kwita. Przecież dla pana dobra robię.
Ja się nie będę sądził.
Dobra, proszę, zamykam drzwi.
Tam widzę, ile ty masz na liczniku, zwolnij.
Włosy żeś przefarbował i co?
Dym po prawej, ale biały.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, zgłosie dla dwadzieścia pięć.
Zapraszam dla dwadzieścia pięć.
E, wrócimy trochę później, mamy kontrolę drogową.
Gdzie ci zatrzymali.
No.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, zgłosie dla dwadzieścia pięć.
No nie ufam w twoje umiejętności.
Zgłaszam dla dwadzieścia pięć.
E, potrzebujemy dowódcy
No właśnie, o to mi chodziło. No jedź.
Do zatrzymania u nas.
Wow. I musimy tam jechać.
Jedziemy, jedziemy całym składem. Brabusikiem takim, nie? <laughs> Jakim służbowym?
Polonezem.
Polonezem?
Chodź.
To idź po kluczyki, ja idę wodę sobie tylko wezmę i mogę jechać.
Tu masz instrybutor.
Nie, gdzie z tego, jakiś tam żule piją z tego, ja idę po tą z lodówki zimną.
Ja bym pojechał moim, też czerwone.
No to możemy na dwa pojechać, będzie gang. A, multipla!
Czerwony stoi tam.
Żyłutką w sensie. No, to idziemy do kij?
No właśnie nie.
Czemu?
Czemu?
Nie ma kluczyków od kij, są tylko od Poloneza.
To jedziemy Polonezem.
Ktoś tam ukradł wóz, ale wozu nie ukradł.
A co tu robi w ogóle samochód Zbigniewa?
<laughs> Zbigniew może nie wiem. Z komendantówną siedzi.
Miał gdzieś na służbę przyjść, ale utknął.
No przecież to jest dwuosobowe.
Jak?
Nie.
A nie, cztery, pięcio.
Cztero. Siedmiu.
Dobra panowie, ja nie będę tu tym Polonezem jeździć, ja jadę swoim. Chodź Damian. Ty też
Mm.
Jedziemy. Jedziemy moim Volkswagenem.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzynaście.
<laughs> Zgłaszam wyjazd służbowy.
Zgłaszam.
Wycieczka krajoznawcza. Czemu ty masz...
Słuchaj, ja ci zgłaszam wyjazd w celu opłacenia mandatu.
Ty, poczekaj, mówiąc o mandatach, czemu tu jest jakiś mandat leży z przodu?
Nie wiem.
Zaparkowanie. <laughs> Ty lepiej opłać ten mandat, bo nam to auto zarekwirują. Jedź, masz zielony. Ale nie wymuszaj, no. No nie wymuszaj.
Ale No nie wymuszam, no zielone jest.
To jeszcze po krawężniku je, ja pierdzi, kto ci dał prawo jazdy.
no mówię ci, Tu kierownica jest taka, że na jeszcze.
Ty to jedynie To na tablecie klika, bo tam ludziom krzywdy nie zrobisz. I tak musisz użyć syren, żeby zawrócić.
Później żółte, później Nie, my jesteśmy prawilni, my zawrócimy.
Dobra, bierz bomby i zawracaj, no nie będziemy do końca jechali, no.
No nie, no policja stoi.
Boże, jak się boi, jak się boi. Uważaj, no nie wierzę. Zawieszenia zaraz nie będzie po twojej jeździe, gorzej niż Zbigniew jeździsz. Dobra, parkuj tutaj. Witamy, cała wycieczka szkolna przybyła.
Panowie, miało być was dwóch, jesteście na cztery gabloty, co to się dzieje?
Dobry.
Miało być dwóch, a jesteśmy na cztery gabloty. A, ty też to znasz.
Nie, bo tak oddzielamy trochę ich.
Panowie! Później zielony był.
Dobrze,
Dobra, co się stało?
ale zatrzymuję.
Jaki problem?
Wasi koledzy przejechali na czerwone, mówią, że później zielone.
Późne zielone, no czego pan nie rozumie, panie
Proszę pana, proszę, ale pan się na mnie patrzy, jak z panem rozmawiam i jest
No.
Nie będę się patrzył.
nagrane na wideorejestratorze, czy nie?
Na wideo? Przynieś
Na wideorejestratorze czy jest to nagrane?
Idę.
Nie, bo skręcałeś podporządkowanej.
Taką B M W-cą puścili was?
Dokładnie. Na bogato, tak?
No jak patrzę na te auto, które my mamy, to wasze takie wcale nie bogate,
Ja to zrobiłem.
Wszystko jest na wideo i tyle.
nie?
No to pan pokaże wideorejestrator.
Wasze tylko w historię.
Mhm.
Filip, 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 Filip.
No otwórz mi drzwi, ja nie będę patrzył przez szybę.
Filip, trzymaj się, trzymaj się. trzymaj się, Filip, Filip,
Panie, z tyłu. Zapraszam.
Nie sprzedaj się,
trzymaj
To dobrze.
nie sprzedaj się.
Tak,
Czemu policja śmigłowcem? Pa, pały śmigłowcem!
Było
Nie.
Dobra, chodźcie oglądamy, chodźcie oglądamy.
Czekaj, muszę to zobaczyć, co byście odwalili?
Nie
No przecież to jest niewyraźne nawet, no zobacz.
Niewyraźny obraz, no.
Widzi pan, jest pomarańczowe światło, a pan jedzie jak szalony.
No właśnie, pomarańczowe.
Damian.
Ale na niebieskim wyjeżdżałem.
auto.
No przecież to nawet niewyraźne jest, no patrzcie.
Na świetlnych wyjeżdżałem.
Ale
Tutaj nic nie widać, proszę pana.
Ja, ja dziękuję.
Dobrze.
Filip, zawsze jest drugie wyjście.
Też dziękuję. Nic nie zrobiłem. Czuję się niewinny.
Będzie mandat.
Zawsze jest drugie wyjście.
Dobrze, y, kto przyjmuje mandat?
Przecież to jest nawet niewyraźne.
Dowódca.
Eee, poczekaj, idę se po swój, swojego kwita, ty wypisz swojego, ja przyjmuję ten mandat.
Normalnie aż zapalić musiałem z tej sytuacji.
No, stres straszny, nuda.
Po, e, panie policjancie, a punkty karne to idą na remizę czy na kierowcę?
Na kierowcę.
A ile masz? Przypomnij, ile masz? Ile masz?
piętnaście chyba.
Czekaj, co?
No to jedyne co to będziesz mógł, mógł z tablecikiem biegać.
Taksówka zostaje.
Dobrze, to mandat, y, Mandat będzie w wysokości pięciuset złotych oraz piętnastu punktów karnych.
Rowerem pojeździć.
Czyli tracisz prawko. Panie, proszę, zr zrób mu pasowanie na rowerzystę teraz, nie?
Dobra. Proszę.
Uklęknij przed nim, on niech tak <laughs> lizakiem weźmie.
Dobra, masz mojego kwita, Ja mam i
Proszę pana, no kierowcę stracimy, no.
Nie, nie, ja pięć punktów miałem, pięć punktów miałem.
też. Ja też mam.
Pięć miałeś?
Miałem, Tak, tylko pięć, tylko pięć.
To dwadzieścia. No to jeszcze przeżyjesz.
Pójdź na ten kurs jakieś szkolenie,
Kasują się, proszę pana, proszę pana, kasują się dopiero za rok.
Następnym razem wracamy na błyskach na wszelki wypadek.
No, przyda się.
Jeszcze jeden taki wybryk i...
Wydaje, że to rok masz.
Pasowanie na rowerzystę by było.
Szkoda, że my nie mamy wideorejestratora.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, zgłoś do dwadzieścia pięć.
Zgłaszam Warszawa.
Eee, interwencja zakończona, wracamy do koszar.
Leć.
Przyjął.
To niezła interwencja. Warszawa dziewięć dziewięć osiem to trzynaście.
Zgłaszam.
Jaki wypad z ekipą.
Mandat opłacony, ja wracam.
Aha, już schował pa. Koguta schował, już może kolejny chłapać. Czekaj, daj, masz Janusika?
Pa, pa, na czerwonym, na czerwonym pojechał.
<laughs> Włączaj bomby. Mamy to nagrane, mamy to nagrane. Proszę na bok.
Proszę.
Dobra, jedziemy.
Proszę na bok.
Ja podejmuję wobec pana zatrzymanie obywatelskie.
<laughs>
To żeście se nagrabili panowie, na czerwonym świetle.
No panie, panie. Szybko, ja już mam wybrany dziewięć dziewięć siedem, proszę.
Oddaję się panu.
Albo wystawiasz k- k- koledze mandat, albo dzwonię na policję. Zatrzymanie obywatelskie. I proszę się nie oddalać z miejsca interwencji.
To możemy dzwonić. To możemy dzwonić.
No to dzwonimy.
<laughs>
Ale proszę pana, tam nawet nie było... Tak.
Nie było światła, nie było światła warunkowego.
Przysięgam, nie widziałem tego światła.
My też nie widzieliśmy.
Nosi.
Czeka pan, zobaczymy dopiero kiedy.
Dzień dobry, zatrzymanie obywatelskie na funkcjonariuszu policji. Poproszę... Jaki to jest adres?
Poczekaj, to jest... Sam pójdę.
Jedź do znaku. E, poproszę patrol policji, najlepiej drogówki. Tutaj panowie sobie przesadzają. B M W... Proszę, W L, rejestracja B M W W L uciekło z miejsca interwencji.
Władysława Jagiełło.
Proszę o pilnie przyjazd na miejsce i...
Ja pierdzielę.
E, i ten, mamy nagrane, także mamy całe tablice. Pozdrawiam.
My to podjedziemy.
<laughs>
I ci mówię, policja.
Pały uciekły, ja pierdzie. Tutaj, tutaj.
Dobry aspirant sztabowy Nowak.
Eee, Patryk, dzień dobry. Ja jestem tutaj ze Straży Pożarnej. Była bardzo niemiła sytuacja, ponieważ ja mam to nagrane w ogóle. Mogę pokazać, czekaj, dopalę i pokażę.
Dobra.
E, była sytuacja, że chłopaki z waszej drogóweczki w nieoznakowanym B M W rejestracja W L i tam było H na pewno w tej rejestracji, chyba trzy pięć. Zaraz pokażę, bo mam nagrane. Przejechali na czerwonym świetle.
Dobra.
Dokonane zostało zatrzymanie obywatelskie. Nie chcieli nałożyć na siebie mandatu. Zadzwoniliśmy policję.
Dobra.
Oni na policję weszli do wozu i uciekli. Tutaj, proszę pana, jest nagranie, proszę sobie zobaczyć.
Już patrzę.
Ja byłem pasażerem, dlatego nagrywałem. Kierowca grzecznie jechał. Przejazd na czerwonym świetle, jak widzisz.
O, widzę, widzę.
My czekamy na zielone, przejechaliśmy na zielonym.
To,
No, śmiejemy się.
to widzę, że, że jeden z naszych nowych tam jedzie. Kurde, mieli normalnie jeździć.
Nie wiem.
A oni wam jakieś zatrzymanie robili, czy co?
Tak, wcześniej było zatrzymanie przez nas prowadzone. Yy, tak.
Dobra.
Tu jeszcze dowodzik, jak pan chce, ja mogę, będę jechał, będę wracał.
Coś jeszcze. Dobra, dobra, moment.
Ja tu miejsce interwencji, bo kolega na telefonie coś tam ogarnia.
Sobie spiszę pana.
Dobra, pan Patryk.
Dokładnie.
Dobra. Okej, w razie czegoś proszę jeszcze dzwonić. Daję ulotkę naszą, proszę tutaj dzwonić.
Dobrze, już sobie chowam.
To jest be bezpośrednio do W R D. No,
Dobrze, ruch drogowy, oczywiście. No to pro, proszę mnie poinformować, jak go złapiecie. O, to by mnie, to by Cieszyło.
Dobra, dobra. To tam do was, do, re, do remizy kogoś wyślemy po informację. Dobra, spoko.
Znaczy, my to Tutaj niedaleko, nie?
Wiem, wiem, dobra. Dzięki, do widzenia.
Dobra, cześć. Oni zawracają! <laughs> Co to? Czemu oni wszyscy łamią przepisy, widzowie?
Chyba.
Czekaj, chodź, bo powiem wam, co się stało, bo to nie, nie mogę z tej sytuacji. Ej, o, Chodźcie, chodźcie, opowiem wam sytuację.
Ja mu mówię, no. Potrzebuję jednej flaszki, jedną flaszkę, no,
Czekaj, bo serię, tylko serię dokończę.
To dokończysz i do szatni chodź. Podjeżdżamy, pod, znaczy po, y, y, złapaliśmy policjantów i oni uciekli, więc dzwonię na policję, że ucieczka policjantów z miejsca interwencji. Przejechali, spisali i powiedzieli, że będą ich szukać, bo tablicę pokazałem im, wzię, wzięli nagranie. Ja odjeżdżam, a ta sama drogówka, która wzięła ode mnie z interwe interwencji podjęła, nie? Zawróciła na podwójnej linii na zakazie zawracania, bez sygnałów. Ja, ja, ja tak się śmiałem z tego. Ja, co oni tam robią w tej policji? Ah, a kółko wzajemnej adoracji się w ogóle zrobiło.
Macie nagrane?
Tak.
Ktoś, coś?
Nie no, nie nagrałem, no nie, ja kierowałem teraz, to nie nagrywałem, ale dosłownie jadą, jadą, jadą i zawracają.
Od Zbysia.
Jakiego Zbysia? Zbysio?
No, taki, nie, taki kolega mój
No ja, ja
Aha.
Zbysio, y, dobre towary ma, dobre towary ma.
Ja jestem Zbysio.
Chcecie coś?
A to trzech, trzech Zbysiów mamy.
jestem ten
Bimber, Marysia.
Ty, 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 ty.
No.
Ulasz.
No, a więc tak, słuchaj, telefon przed chwilą dostałem i zgadnij co.
No dawaj, policjanci albo goście wywolili naszego kierowcę za mandat.
Policjanci idą do sądu.
A mandat to ja dostałem.
<laughs> No i...
No oni też dostaną, oni też dostaną.
wraca, oni,
Puszek, pu o, Friz miał puszka, taki youtuber, nie wiem czy znacie.
Puszek.
O!
Wyjazd zastępu
Czekaj, kto?
Czekaj, kanapkę zostawiam, albo zjem ją w trakcie. Dobra, jestem pierwszy, pierwszy, pierwszy. No trzeci, dobra.
Chyba nie.
Trzeci, trzeci. Jestem, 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 pierwszy, pierwszy, pierwszy. O, czwarty.
Osta- ostatni.
Jestem pierwszy, pierwszy.
Dawaj tą dwudziestką dwójką.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, trzynaście, zgłaszam ci wyjazd
Dowódcy nie mamy.
To czekajcie na niego.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć do pożaru domu, jak zrozumiał.
Przyjął, zrozumiał.
Jedź, jedź.
Trochę się z tej Warszawy wyjeżdża i w ogóle inny klimat, nie? Jakaś taka biedota.
Dobra.
Oni straży tu nie widzieli, no.
tak. Yy, bierzecie, zakładacie auto, to co przy czujce. Yy, Damian, yy, linia główna, Patryk bierzesz rozdzielacz, podłączysz do linii głównej rozdzielacz, yy, Olek weź linię wraz z tym. No z tym do gaszenia zapomniałem teraz nazwy.
My w jedy poradzimy sobie w jedynkę z pożarem domu.
dwudziestka piątka jeszcze jedzie, podobno jakiś mały na pożar.
Wiedź może tutaj. A naszych jeszcze nie ma, to chwilę na nich poczekamy.
Jadą.
No uważaj, uważaj.
Dobra, to już tak kierowca tutaj, dobra.
Dobra, z wozu, z wozu.
Dobra, a o do chłopaki.
Wa Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzy, trzynaście, dwadzieścia na miejscu.
Przyjąłem.
Jest to sprawa.
Choć nie, poczekaj, jakiś dym się tam dymi.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem dwadzieścia pięć na miejscu.
Dobra, co się stało?
Filipek, wchodzimy! Jakiś dzieciak widzę.
Powerbank wybuch, powerbank wybuch.
O kurde, ty! To się fujczy, fajczy.
trzynaście.
Dywan jeszcze, kurda, to drewniany dom. Dobra, czekaj, ja tu trochę ci dywan zgaszę i biegaj.
Pierwszej.
Biegaj i patrz, czy nikogo nie ma.
Rota druga, wchodzimy do środka.
Panowie, zajmijcie się prawą stroną, tam jak przeklejecie. Dobra, to zostańcie w tym pomieszczeniu, my dalej idziemy.
Zgaszony, ugaszony.
E, reszta pokoi czysta, ale trzeba gdzieś jeszcze kamerę sprawdzić.
Ty, a my woda, tu bigos jakiś, a my wodę lejemy. Dobra, yy, idźcie, idźcie pogadać z dowódcą, a Olek, chodź, sprawdzimy tu tym.
Rota druga do K D R.
Zgłaszam się.
Zgłaszam, że pożar ugaszony w środku.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzynaście, rozpoznanie dla ciebie pożar wstępnie.
No to tyle.
Ugaszony, wpuszczam chłopaków z kamerą termowizyjną.
Chłopaki, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Nie wiem, dziś jakiś inny jestem, nie?
No, tak.
Cieszę się, bo po policję ukarałem mandatem w sumie.
Bigos jeszcze zatny?
No i gdzie on tego powerbanka trzymał, że to niby wybuchło?
Co?
No bo on coś tam mówił, że powerbank mu wybuchł, czy, czy coś.
Mógł, przeładowany mógł być może za
O.
Aha, czyli w gniazdku, a tu jest gniazdko, tu nie ma gniazdka. Ty, no nigdzie nie ma, no, czyściutko.
Tu masz. Tu masz
To chodź do góry jeszcze zobaczyć.
A masz też gniazdko.
No to chodź, na górę w ogóle nie wchodziliśmy. No i na górze nic nie było, a chodź tu, zobacz. Poczekaj. A zobacz jeszcze to pomieszczenie, nie? Tutaj.
Mm.
No i, i zobacz, co to jest.
Do K D R.
Dobra, ja wychodzę.
Zgłaszam, że mam osobę, która przerysowała nam pojazd na pożarze kafejki.
Co oni robią?
Co oni pałują?
No patrz, w prawo.
Jak ten, co obry- obrysował ten.
Zawod ten co...
O co tam chodzi?
Panowie.
Czemu straż kogoś goni?
Panowie, o co chodzi?
Podobno ten, co zarysował wam auto.
To może...
dwadzieścia pięć na...
Dowódca wezwij, bo przecież krzywdę mu zrobi.
Może kogo?
Przecież krzywdę mu zrobi ten kierowca. Weź ich wezwij, że mają tu przylecieć.
To nie ja.
No ja wiem, idę do Filipa. Zbieramy się?
Najpierw to linię zmieńcie, bo ona tu jeszcze leży, nie?
No to zajmij się tym.
O, macie go. Gnoja jednego.
O, zapaliśmy go? Zapaliście go?
A ja od kierowania.
Sobie kostkę prawie skręciłem za nim.
No ja spadłem ze skały przez
Tak.
No i co, na komisariat pojedziesz teraz.
niego.
Gówniarz jeden.
odpowiesz.
Jeżeli, jeżeli chcecie jakieś skargi, to proszę.
Panowie, nie pobiliśmy go, także bierzcie go, zanim coś mu się stanie.
Jakby to, jakby to Leży jeden z K B D, leży jeden z K B D.
Ja go nie straszę, tylko informuję.
Proszę złożyć zażalenie na komendę,
Nie uciekaj.
Panie, bierzcie go, bo zaraz mu się może
Co ty tam na górze szukasz, no? Krzywdę sobie zrobisz.
Zaraz inaczej porozmawiamy.
Ty na tableciku tylko musisz siedzieć, no. Dobra.
A chcesz tablecik?
Daj, pokaż mi, jak on wygląda. Dobra, łapaki, zawijamy się i lecimy, hen hen. Autokorekta. Dobra, widzowie, no, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał ze straży. Myślę, że już na następnej, słuchajcie, odcinku zrobimy po prostu e, dwadzieścia jeden już będzie. I co? Łapeczka, widzowie, subik, jeśli odcinek wam się spodobał. E, I co? Miłego roku szkolnego, ale to już chyba tydzień, bo my ten odcinek nagrywamy na zapas, bo mam dużo wyjazdów w tym tygodniu, jedni od nowych, więc tu mnie nie ma, tu mnie nie ma, tu mnie nie ma i tak dalej. W każdym razie, dobra, do następnego siema, cześć.
Co jest? Mandat? Nie.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem.
Ja pie...
dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzy.
To ściana jest!